Wszystko się wali. Iluminaci: Best Hulk, Dr. Green, Mister Fantastic, Black Bolt, Czarna Pantera, Kapitan Brytania, Amadeusz Ho, Iron Man, Dr. Strange. I, e, L, L, O, W, I, A, C, K, E, T. Avengers, służący z Hielt. C, T, E, V, E. Rogers. H, A, W, K, E, y, E. Maria Hill. War Machine. Niewidzialna kobieta. Kapitan Ameryka. Kapitan Marvel Nef Avengers Sun Spot C-A-N-N-O-N-B-A-L-L-Smasher Manifold Czarna Wdowa Spider Woman Hank. Hi, V, A, L, -i A, -t O, -r pod. Młode zebry. A im. Koteria, namor, tanos, czarny łabącz, teraks, maximus, proxima my, i, i, -y g, T O A I V -e. Strażnicy Galaktyki Star Lord Gamora Shop Ro Gråt. Draps. f a l e r -i a Rihards. c -i c l o p c b l a d Og R. D Co za pomyłkę. o ry a c l e me -n mentor